Hej, witam was, ale w smutnej chwili dla mnie i dla was, więc zacznijmy. Pierwsza wiadomość dla was oczywiście. Pauza kanału na 2 tygodnie. Dlaczego? Pauza spowodowana przez egzamin, o którym wiedzą wszyscy szóstoklasiści i inni podstawówkowicze, można by tak nazwać, tak w cudzysłowie, bo 4 kwietnia ogólnie jest sprawdzian ogólnopolski i muszę się na niego przygotować. Więc będzie pauza kanału na 2 tygodnie, nie będzie przez to filmików, ale dopiero gdzieś po 5 lub 6 kwietnia już wrócę na transmisję. Druga wiadomość to oczywiście, że żadnych do tej pory live'ów nie będzie. Trzecia wiadomość to będzie oczywiście myślę nad projektem mojego nowego wstępu, w którym z wami się oczywiście witam jak zawsze. I czwarta wiadomość jednak jest pozytywna. Serię modów do GTA San Andreas, które będą oceniane. Tak, to będzie coś takiego, będę wam przedstawił mody, nie wiem, tam mody Cleo, pojazdy, coś takiego. Też, które będą oceniane w skali na przykład od 1 do 10. Będą oceniane estetyka, model jazdy i no coś takiego będzie. Więc to tylko te 4 wiadomości chciałbym wam przekazać. Więc aha, i w tej czwartej wiadomości oczywiście też to będzie między 6 a 7 kwietnia i oczywiście to będzie pierwszy jako takie, no można by powiedzieć, na pewno nie event, tylko można by powiedzieć, że to będą takie sobotnie, bo wtedy wypada chyba sobota, czy tam niedziela, czy piątek, no coś takiego. Więc ja się żegnam z wami i do zobaczenia do około 6 kwietnia. Pa, pa!